You walk along the edge of danger,
Mam dla ciebie zlecenie, któremu tylko ty możesz podołać.
and it will change you.
O kogo chodzi?
Why would you let this voice set in your head? It is meant to destroy you.
Jak dobrze, że mnie dojrzałaś.
You summon storms, you play with nature. Now watch it hurt you.
To za moją matkę.
Why would you want to shape the world in your hands?
Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś cię tu ujrzę.
You will never make it through.
Słyszałeś? Podobno Red Voss przebywa w naszym miasteczku.
Kim jesteś i czego?
Gonił mnie. Bałam się.
Złap mnie, jeśli potrafisz.
To następnym razem mnie nie okłamuj. Dobrze wiedziałeś, żebym odmówiła.
To ashes and blood.